Cześć! Witamy Cię serdecznie na kolejnym odcinku.
Witajcie w Metodycznym Espresso.
Tak jest, dzisiaj porozmawiamy, jak zabić Mighty Maria.
Ale
<laughs> Kim jest Mighty Maria?
kogo? Nie wiem.
Mighty Maria.
Mighty Maria.
Mighty Maria to jest moje ulubione określenie ze szkolenia Paula Sellingsona. To jest taki uczeń, który cały czas się zgłasza, wszystko wie i cały czas odpowiada najchętniej i nie daje nikomu innemu dojść do głosu. I co najgorsze, albo co ciekawe, on myśli, że robi dobrze. Ja byłam taką Mighty Maria, się przyznam.
A no właśnie chciałam się spytać, dlaczego to w ogóle ma być jakiś problem? No, zgłasza się, jest chętny, odpowiada. To taki uczeń marzeń chyba, nie?
No, jakby wszyscy byli tacy w klasie, to byłoby super, ale masz 30 i jest jeden taki, który robi całą robotę za wszystkich, a cała reszta siedzi i po prostu ma wakacje.
Mhm.
No to jest problem. Znaczy ja byłam Mighty Mario, się przyznam, tak? Byłam <laughs> kujonem strasznym. <laughs> Na angielskim wszystko chciałam odpowiedzieć, wiedzieć, bo mi się wydawało, że to jest dobrze.
Mhm.
Ja po prostu mi się wydawało, że trzeba być zaangażowanym, trzeba ciężko pracować i moja klasa szybko po prostu sobie to podchwyciła i miała takiego, no, tego robola, a cała reszta miała wakacje, o tak.
Co ciekawe, taki typ ucznia to jest osoba, która zdarza się niezależnie od grupy wiekowej. Ja pracuję przede wszystkim, Ania mówi o swoich doświadczeniach z liceum, pewnie podstawówki i tak dalej, nie?
Całej ścieżki edukacyjnej, jak ma być szczera.
Cały generalnie. Natomiast ja uczę dorosłych w biznesie i nie ma grupy, żeby przynajmniej jeden taki uczeń się nie pojawiał. Oczywiście poziom zaangażowania tych osób będzie różny, natomiast mam jedną taką grupę, w której uczeń bije wszelkie rekordy zaangażowania i irytacji, którą wywołuje wśród innych uczniów.
Zaangażowania. Tak, bo to jest ważne. Jak mamy grupę dziecięce, to wszyscy się cieszą, że tam jest ta jedna, która wszystko, większość się cieszy.
Tak, tak.
Ale wśród dorosłych, szczególnie którzy płacą za zajęcia, no to jest problem.
Tak, to jest problem, to jest problem.
Mhm.
Trzeba umieć sobie z nim radzić. I dzisiejszy odcinek właśnie będzie o tym, jak praktycznie poradzić sobie z kimś, kogo Ania nazywa Mighty Maria.
Mighty Mario.
Niezależnie od płci, rozumiem, to jest...
Tak. Mhm. No dlaczego? Dla mnie pierwszym takim zupełnie naturalnym rozwiązaniem jest to, że każę im pracować w parach. Jeżeli mamy ćwiczenia, gdzie mamy mówienie, odpowiadanie na pytania, to staram się nigdy nie robić, raczej nigdy, najrzadziej, jak mam taką wybijającą się jednostkę, robić na jakby plenarce klasowej, bo wtedy wiem, że ona i tak odpowie, albo on. Że jakby zadam pytanie, od razu będę miała puch i cała reszta nawet nie zdąży pomyśleć.
Mhm.
To jest najgorsze.
Czyli mamy 8 osób, dzielimy na 4 pary i biedna jest tylko jedna. Ta, która pracuje z tym, tak, ale się zmieniają.
Tak. Ale się zmieniają. No ktoś musi się poświęcić dla dobra No to jest akurat...
A próbujesz czasami sama wziąć na siebie odpowiedzialność bycia z tą osobą w parze?
Tak, bo jakby wyjęłaś mi to z ust, widzisz? Znaczy, no, przyznam się, że nie, dopiero teraz.
O, okej.
Jakby sobie o tym przypomniałam, że to robię. Tak, jeżeli już mam dzielić ich, to Matey Marię biorę najczęściej na siebie, bo wiem, że z nią bardzo dorośli nie lubią pracować, bo ona i tak nie da nikomu dojść do słowa, po prostu.
No tak, tam język ciała dorosłego od razu pokazuje, że coś się dzieje nie tak. W mojej klasie na przykład to wygląda tak, że ten konkretny uczeń zaczyna mówić, a wszyscy wtedy zaczynają robić tak.
No. Jeszcze najczęściej nie na temat.
I to wiesz, to różnie, ale to w ogóle nie ma znaczenia tak naprawdę, czy to jest na temat, czy nie. I język ciała uczniów od razu pokazuje, że aha, wyłączam się, bo wiem, że teraz będzie wykład ucznia.
Tak, to jest poważny problem. Ja korzystam często też z nowych technologii. Narzędzia do formative assessment, chociażby Kahoot, pozwalają każdemu uczniowi na komórce na przykład odpowiadać. I wtedy mam wszystkich tak samo zaangażowanych. I to mi jeszcze tym bardziej pomaga, że Kahoot wyciąga tych takich najbardziej cichutkich, takich skromnych, takie cichutkie myszki, które by najchętniej nic nie powiedziały. One często w ogóle, wiesz, siedzą z komórką i czekają na te pytania. I to moim zdaniem najlepiej ją zabija, bo ona wtedy nie ma szansy nawet być tą jedyną, która odpowie, bo każdy musi odpowiedzieć.
No to jest w ogóle super, że wspomniałaś o ocenianiu kształtującym. Rzeczywiście w ocenianiu kształtującym, niezależnie od tego, czy korzystacie z Kahoota, czy po prostu macie tradycyjny metodnik w ocenianiu kształtującym wykorzystywany, to metody oceniania kształtującego powodują, że mamy dostęp do mózgów i do tego, co dzieje się z każdą osobą w naszej klasie, bardzo, bardzo wyrównany. To znaczy możemy zadać pytania albo do Kahoota, albo w tradycyjnych metodach do napisania na białych zalaminowanych kartkach i wszystkich włączamy jednocześnie w odpowiadanie na te pytania, w zdecydowanie, czy coś jest prawdą, czy coś jest fałszem. I jeżeli zasadą jest to, że zasadą wprowadzoną w danym ćwiczeniu jest to, że nie odpowiadamy plenarnie, nie podnosimy rąk, zresztą to jest też jedna z zasad oceniania kształtującego, nie wykrzykujemy, tylko wszyscy piszą i na swoje odpowiedzi na kartkach i nauczyciel od razu widzi, jaka jest prawidłowa odpowiedź, lub też w Kahoocie, tak jak Ania wspomniała, zaznaczamy sobie na naszym ekraniku i wtedy widać wszystko na dużym ekranie. Wtedy taka osoba, która jest nadaktywna na zajęciach, tak intelektualnie nadaktywna, nie ma szans, jest tak zneutralizowana tym sposobem.
Nie ma szans.
Czyli pierwsza, tak dla przypomnienia, pierwszy sposób, który wymieniłyśmy, no to jest po prostu takie tradycyjne dzielenie na pary i drugie metody wykorzystywane w ocenianiu kształtujący.
Ja chciałam tu powiedzieć dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o tą kartkę laminowaną, bo być może nie wszyscy zrozumieli, o co nam chodzi.
O, no, no.
Jeżeli weźmiecie kartkę zwykłą papieru białą i ją zalaminujecie, ona robi się taka wtedy śliska, taka folii, uczniowie mogą pisać po niej markerami suchościeralnymi.
Się taka tablica, taka mikroskopijna tablica suchościeralna.
Tak, mini tablica. Ale wtedy uczniowie nie muszą odpowiadać na kartkach nic, po prostu pokazują kartki, to jest fajne. Mamy true false ćwiczenia, no to mogą pokazać ptaszka albo X i mówię, okej, to głosujemy, podnosimy.
A, B, C, D, prawda, fałsz, tak, nie, zgadzam się, nie zgadzam się.
A, B, C, D, dokładnie. I szybko wycierają chusteczką. Ale jeszcze jest druga rzecz. Pewnie znacie Kahoot, jak nie, to zapraszam na mój kanał. Powiem annapopławska.pl. Tam jest mój blog i tam będziecie mieli też te nagrania, Kahoot niedługo tam się pojawi. Ale co jest ważne, w Kahoocie pojawiła się nowa funkcjonalność, nie wiem, czy wiesz.
Nie, nie wiem jaka.
Nie wiesz. Możesz ułożyć w kolejności rzeczy. Oprócz tego, że do tej pory na Kahoocie głosowało się na dany kolor, teraz możesz mieć 4 odpowiedzi, albo mniej, albo więcej i możesz je ułożyć w kolejności, możesz przyciągać cegiełki na telefonie.
Koniecznie trzeba wypróbować w takim razie.
Niesamowite, no jak masz ułożyć na przykład listening i masz ułóż od kolejności chronologicznej, no to jest boskie. W ogóle przygotowanie tego sekunda, zaangażowanie jest to efekt wow. Uczniowie po prostu nie wierzą, że coś takiego można zrobić. A mi zajmuje przygotowanie tego 5 minut, dosłownie 5. Więc nie trzeba się narobić, aby mieć super ekstra lekcję. I jeszcze muszę jedną rzecz powiedzieć.
Dawaj.
Aniela Takiela, to jest Twój pomysł, od razu mówię, że to jest od Ciebie. Aniela, nie wiem czy wiesz, zrobiła takie karteczki z Prawda Fałsz, na długopisach czy na ołówkach, przykleiła takie karteczki z ptaszkiem i z krzyżykiem i uczniowie podnoszą i głosują sobie te kartki. To jest po prostu boskie, to jest takie fajne i wtedy wszyscy odpowiadają, bo w zabiciu Mighty Marie najważniejsze jest to, aby zaangażować całą klasę.
Tak, ja tak tutaj pociągnęłabym troszeczkę ten temat zabijania w cudzysłowie takiego nadaktywnego ucznia, oczywiście nie zabijania dosłownego. Bardzo słusznie tutaj Ania wspomniała, nie chodzi o to, żeby bardzo, bardzo, bardzo neutralizować takiego ucznia i cały czas dawać mu do zrozumienia, że coś jest z nim nie tak, tylko żeby tak technicznie zaplanować sobie lekcję, żeby po pierwsze on nie poczuł, bo nie jest naszym celem, żeby on się źle czuł sam ze sobą, a drugim elementem jest to, żeby właśnie wyciągnąć technikami, jakimi pracujemy, innych.
Żeby on nie poczuł.
I chciałabym podzielić się z Wami taką techniką, którą kiedyś poznałam dzięki Aldonie Sarebie, dzięki Aldona za tą technikę. Ona się nazywa kupony na mówienie. I kupony na mówienie jest wykorzystywane bardzo super, fajnie, że coś nowego też będzie dla Ciebie. Kupony na mówienie są wykorzystywane i mogą być wykorzystywane w każdej grupie wiekowej. Tak zwane speaking vouchers, to na szkoleniu u Aldony kiedyś poznałam. Każdy uczeń dostaje w danym ćwiczeniu albo na całą lekcję ileś kuponów na mówienie, na przykład 5.
I zasada na lekcji jest taka, że każdy uczeń za każdą wypowiedź musi zapłacić swoim kuponem. To znaczy chcę coś powiedzieć, płacę kuponem. I co to oznacza? Oznacza to, że po pierwsze każdy uczeń musi wszystkie kupony wydać na lekcji, ale jak już je wyda, to już nic więcej nie może powiedzieć. Co to powoduje? Ci uczniowie, którzy są nadaktywni, bardzo szybko sprzedadzą swoje kupony i wtedy nie mogą nic mówić, bo taka jest zasada. A ci uczniowie, którzy są tak to troszkę cisi i też macie może problem, żeby ich wydobyć jakiś język z nich, oni muszą te kupony wydać, czy im się to podoba, czy nie, bo inaczej nie wyjdą z klasy.
Ale super.
Fajny pomysł, nie?
Wiesz co? To chyba idę na zajęcia, od razu to dzisiaj wykorzystam. Super.
To co, uciekasz?
No uciekam.
No dobra, to ja też uciekam w takim razie.
No.
Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!